Pozostajemy teraz w Panoramie Lubelskiej przy tematach związanych z rolnictwem. Kwietniowe przymrozki wyrządziły bowiem olbrzymie szkody w uprawach. Rolnicy mają otrzymać pomo- a, pomoc, ale o jej szczegółach na razie jeszcze zbyt dużo nie wiadomo. Wiadomo już natomiast, że mogą składać wnioski do urzędów gmin, które będą szacowały straty.
Wszystko czarne. Także z tego jabłka nie będzie.
Skala szkód jest zróżnicowana. U jednych plantatorów mróz zniszczył kilkadziesiąt procent, u innych nawet sto procent upraw.
To nie były przymrozki, to był mróz. siedem stopni mrozu. Przemarzło nasze produkty, wszystkie te no, sadownicze przemarzły w stu procentach. W tej chwili tak można oszacować.
Wszystko będzie widać za tydzień, dwa. Będzie już widać dokładnie, ile zostanie z tego i czy coś, czy coś w ogóle zostanie.
Tak duże straty oznaczają dla rolników duże problemy finansowe, mówią wprost plantatorzy.
Jesteśmy w takiej dramatycznej sytuacji. No, nie wiem, będziemy szukać chyba pracy gdzieś w jakichś innych, nie wiem, za granicę wyjeżdżać, czy co robić, bo, no bo z czego żyć? Nawozy poniesione, środki ochronyśmy już dużo y, y, dali na, na, na ten i no cóż, nie wiem.
Zgłoszenie o wystąpieniu szkód rolnik powinien złożyć w urzędzie gminy, jednak na te środki trzeba będzie trochę poczekać.
Na podstawie tego będzie, będą szacowane straty przez komisję trzyosobową, która się składa między innymi z przedstawicieli ośrodka doradztwa rolniczego, izb rolniczych i pracowników Urzędu Miejskiego czy danej gminy.
Do czasu oszacowania strat przez komisję w miejscu wystąpienia szkód obowiązuje zakaz zbioru upraw.
Dopiero zakończyliśmy głosowanie w wyborach samorządowych. Czas przygotowywać się powoli do kolejnych. dziewiątego czerwca odbędą się wybory do Parlamentu Europejskiego. Czy będziemy mogli w nich głosować poza miejscem